Przestań bać się ciemności, bój się tego,
Co w niej czyha.
Ale mam wskakiwać, czy wejść po prostu? Siemanko! Kurwa, się zestresowałem! Siemanko, AlcoTrips z tej strony, jesteśmy pod szpitalem, tak zwanym stalownikiem. I co? I zapraszam was wszystkich do eksploracji tego oto obiektu. Chodźcie z nami.
Jako że mamy problem z kondycją, to wchodzimy tu godzinę.
To się musi naciskać i się coś otwiera.
Tutaj powinna być ta dziura do roweru. Jest! Mamy to!
Mamy to.
Mamy. Bo ja nie wiem, stary, czy ja się tu zmieszczę.
Patrz, tu jest w ogóle już podłoga spękana, no. Tak za bezpiecznie to nie wygląda ogólnie.
Jeszcze się nie majga.
Jak zobaczycie film, znaczy, że się nie zawaliło. To było pszeniczne opierdolone. A tu się kruka wstawi.
Purchase your tracks today.
Znowu łupy dla złomiarzy.
Cała konstrukcja windy, szybu windy. Ale nikt się tym nie zainteresował.
Wiesz co, to by było ryzykowne to wycinanie tej windy.
Słuchaj, dla pieniędzy ludzie robią wszystko podobno. Tutaj wyżej mamy już wejście na dach, niestety zamurowane. Prawdopodobnie dlatego, żeby ta młodzież po dachu nie latała, sobie krzywdy nie zrobiła.
Purchase your tracks today.
Dziwnie mi się to nie podoba, ale kurwa spróbuję. Ja nim nie steruję.
Słuchajcie, mamy żałobę. Nasz dron po ostatnim wypadku w Czechach zaczął świrować.
Stwierdził, że popełni samobójstwo i wleciał prosto w ścianę na full prędkości.
Tym oto sposobem.
Zakończamy naszą działalność.
Tak. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy wszystkim za obserwację.
Było nam miło, ale niestety kończymy działalność
Weź go odpal, może bez silnika poleci. Warto wspomnieć, że szpital pełnił funkcję sanatorium. Dopiero później przekształcił się w szpital specjalistyczny dla pracowników huty. Jego stan jest taki, jaki jest.
Mordeczki, stan tego szpitala jest jak stan Megadrona, czyli rozjebany. Białko ci z bicepsa wyjebało na koszulkę.
Dobra, szpital jest w stanie takim, jakim jest.
agonalnym.
Gdyż jego obowiązki przejął inny szpital wybudowany w okolicy. No i wszyscy się przenieśli, tak.
I olali go.
Tutaj nikt nie został, zostały puste sale operacyjne.
A tak naprawdę to jesteśmy na urbexie, na pierwszym urbexie, na którym nie będzie ujęć z drona. Także patrzcie i póki możecie na widok z gór, bo jest kozak w chuj, nie?
Po co w chuj?
Jest kozak.
Mniej przeklinania. Mama mi mówiła, żebyśmy mniej przeklinali.
A mi mama mówiła, że kurwa pyry lubią dużo sosu i co? Szczerze mówiąc to my nie mamy tutaj za bardzo wam co do pokazania poza widokami, bo jest tu 11 czy tam 12 pięter, a każde wygląda tak samo, także no to byłaby monotonia pokazywać co chwilę to samo i jedno i to samo piętro. Niestety na dach nie mogliśmy wejść, bo <laughs> zamurowali. Wow! Ale tam jest daleko, ej.
Tak samo jak u góry. Parter?
Podziemia.
Tak, no to już są piwnica, bo my wyszliśmy w tym drugim wejściem.
No, tu się kończą windy chyba. Ty, to są drzwi. Powiedz, że są otwarte.
Szukamy kostnicy, co?
Kostnica.
Au, au.
Powiem wam, że różnica temperatur jakieś 20 stopni. Kurwa zimno mi.
Właśnie fajnie, że jest zimno.
No nie.
Nadaje taki klimat.
Tylko że tego nie czuć na nagraniu.
No na nagraniu tego nie czuć.
To dodasz dźwięk taki.
<laughs> Taki zimy, nie?
To jest chyba między tymi piętrami.
W tunelu znaleźliśmy drabinkę i schodzimy jeszcze niżej, wyobraźcie sobie.
I tego się nie spodziewałem. Jednak jest zaspane. Co sobie na to powiesz?
Czekaj, o! Znaczy, ja na to powiem, że może jest zasypane.
Tam jest jakiś szyb do góry, no ale niestety zamknięty. I tunel okazał się ślepą uliczką. Podchodzimy teraz od drugiej strony, drugimi schodami, drugą klatką. Może tędy się będzie dało dojść gdzieś dalej.
Przestań bać się ciemności. Bój się tego, co w niej czyha.
Co w niej czyha?
Mocne z przekazem. Zobaczymy, co w niej czyha. Idziemy zobaczyć, co czyha w ciemności.
Kabelki! A jak złączymy to z tym?
Coś pierdolę.
To ja tu nie była szafa od zasilania całego szpitala?
Czy jednak coś tu się zachowało mimo wszystko?
No, jestem w szoku.
Coś na mnie kapło z góry.
I bardzo creepy jest to pomieszczenie.
No tu była jakaś rozdzielnia prawdopodobnie.
A po co te betonowe bloki?
Tego nie wiem.
To miejsce kultu czegoś.
Miejsce spotkań satanistów i rozdzielnia prądu, tak? Osobno do każdego bloku prawdopodobnie.
Stary! O kur... Jaki gruby przewód, tylko aluminiowy. To nie jest miedziucha.
To ma przekrój chyba z 200 mm kwadratowych.
To może go weźmiesz w końcu, co?
Kurde, chciałem się okąpać, a zabrali szmatę.
Znacie to? Co robi cygan w łazience? Bierze prysznic. A to nie były te windy czasem? Takie małe windy.
Na schody. Tak, te. Nie kuchenne, nie kuchenne, tylko te.
No coś takiego, no ale nawet piętra masz, nie?
Tak, to było to, no.
Ktoś się chyba chciał wiochnąć. Tylko nie pykło, bo nie widzę ciała.
No wątpię, bo to jest specjalnie coś zrobione.
Nie, mi się wydaje, że specjalnie. Nosi tej. Na odwagę przed wejściem. Nie wiadomo, co tam znajdziemy.
Daj się napić.
No tak jeszcze nikt nie wchodził chyba.
On się zabije, kurwa. Weź go, pomóż mu, stary, bo on się zabije.
Ja wszędzie wejdę.
Widać tam co?
Klosze? Ej, w zasadzie tu nic nie ma. Widać kilka kloszy i na darmo tu wszedłem.
To cię zmartwię, bo musisz jeszcze zejść. <laughs>
Zaśmiałeś? Ty, chyba ognia tam zostawiłem.
No nie gadaj.
Nie no serio, nie mam ognia. Ja wiedzieć, że tam nic nie ma. Ty się trochę zmęczyłem.
Podobno już latami to trwa. Aha.
No to za chwilę w sumie, nie? Chcesz się napić? To na razie.
Cześć.